Danuta Martyniuk zrobila prawo jazdy w wieku 47 skromne auto, ale Zenek miał inny plan, wideo. Danuta Martyniuk nie ukrywa, że kocha luksus. Żona króla disco polo przyzwyczaila się do życia na wysokim poziomie. Jak sama wyznaje, lubi dobrze wyglądać, więc nie oszczędza na markowych torebkach i ubraniach. Nie od dziś wiadomo, że jednym z jej ulubionych domów mody jest Louis Vuitton. Zamilowanie do drogich torebek nie idzie w jej przypadku w parze z zamilowaniem do drogich samochodów. Gdy w wieku 47 lat zdała egzamin na prawo jazdy, jeździła Toyota, ale Zenek nie mógł na to patrzeć. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Danuta Martyniuk dała do zrozumienia w rozmowie z Cezarym Wiśniewskim z Pudelka, że nie żaluje faktu, że na zrobienie prawa jazdy zdecydowała się w wieku 47 lat. Dzięki temu jest samodzielna i nie musi uzależniać swoich potrzeb obecności innych. Prawo jazdy mam już 8 lat. Kiedyś mi mówiono, że się nie nadaje, że nie będę jeździła samochodem, bo jestem za nerwowa. W pewnym wieku coś we mnie jednak peklo i postanowiłam, że jeszcze wszystkim udowodnię, wspomina. I udało się, czuję się jak ryba w wodzie, jestem niezależna, nikogo nie muszę prosić, by mnie wozil. W związku z tym, że mieszkamy na obrzeżach Białegostoku, to dojazd do miast na zakupy wymaga ode mnie posiadania samochodu. Do przystanku też mam daleko. Pierwszym samochodem Danuty Martyniuk była Toyota. Niestety, nie było jej dane zbyt długo nie jeździć, ponieważ Zenon uznał, że jego kobieta musi mieć własnego Mercedesa. Powiedziałam Mezowi, że uczę się jeździć, więc kupiłam samochód taki dla początku jakiego kierowcy. Był bardzo fajny, ale Zenek, który interesuje się motoryzacja i uwielbia te swoje Mercedesy. No to dziś jeżdżę już Mercedesem, dodała. Zenek Martyniuk, jako jeden z najpopularniejszych artystów kraju, ma rzeszę wiernych fanek, o które jego żona mogłaby być zazdrosna. W najnowszym wywiadzie przekonywała, że nie jest, bo ufa Zenkowi bez granic. Jesteśmy po ślubie 34 lata. Jak mas ma wolne, to często razem staramy się spędzać czas. Nawet na zakupy jeździmy razem. Jak koncertuję po Stanach, to zawsze z nim lecę. Pijemy herbatki, kawki, dużo rozmawiamy. Ufamy też sobie, co jest, tak myślę, najważniejsze. Czas to skarb.